Siemano, jestem Ajcel, dzisiaj nagramy odcinek z Minecraft Bedwars, takiego nienormalnego Bedwars, bo na pistolety tutaj motyka, a ze mną jest Michał.
Siemanko.
No. To jest jakiś taki nowy tryb dziwny na ten, na pistolety.
Ale jest spoko.
No spoko jest. Dobra, no. Mógł ktoś defendować jakoś.
No, gościu mi blok zniszczył nasz.
X D.
I mnie cofnęło, ogarniasz to?
Gość chyba chciał most budować. Disconnect jeden z naszych.
Nice.
Bo oczywiście gramy z randomami. Bo by musiało być cztery osoby. A to najwyżej jakieś zwykłe składy zagramy niedługo. I przygotowywuje się mocny odcinek. Dobra, czerwoni nie mają łóżka.
Nice.
Nawet pistoletu do łapy nie wziąłem.
O, idzie do nas zielony.
No!
Dostał, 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 leży.
Sorry ludziska, ja tym czymś nie umiem walczyć.
Ej, gościu dostał. dziesięć headshotów dostał. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem headshotów.
Ała. Aj, nie miałem szans. No, prawie gościa zabiłem, to dwóch redów zostało.
A masz toolsy?
No bo przecież rozwaliłem im.
Mhm.
Okej, dobra. Jeden z naszych ma diakseta.
Nice.
W sumie to jeden tylko jest. Bo reszt...
Aj.
Hmm.
Umarłem. On idzie do nas, dobra, nice.
Zabiliście?
Mhm. Ten z diaksetem on ogarnia.
A kto?
Idę do ciebie.
O nie, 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 dedam, dedam.
Widziałem to.
Jedno serce mam.
Ej, chcesz na shotguna?
Nie, dziękuję. Dobra. Odwal się, Green. <gasps> Och, by mnie... Kto to do mnie strzelał?
To ty do mnie strzelałeś, co nie?
Nie, nie, ja do ciebie nie strzelałem. Strzelałem to do siebie, chyba że ty byłeś na E.
Ej, help, help, help! Green mnie, green mnie!
Gdzie jesteś? To chodź do bazy, chodź do bazy.
Ej, no wracam z M.
Aha, to...
Ale green mnie goni, green mnie goni!
Cię...
Help!
Dawaj, chodź, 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 chodź. Nie goni cię.
To gonił.
No, jeszcze nie goni.
To przestał.
Przestraszył się. Ła, dostałem.
Przestraszył się.
O nie. Dostał. Dostał, dostał. Ale dostał! Ej, to było trzysta I Q.
Dobra, yellow trzeba zraszować.
Pomocy czerwony mnie bije.
Dawaj, killniesz go?
Dostał. O! Przez ścianę dostał. Jest.
Dobra, mój.
Aha, serio?
Chodź yellow, chodź yellow.
Poczekaj, ja bym wziął Emę i wrócił do bazy. Daj mi Emę.
Ja nie mam.
Mhm. O, no dobra.
Czemu trzech żółtych jest na... Dobra, nieważne. Aha. Trzech żółtych było na diaksach.
Nice.
Ogólnie. Z kimś walczyli. Nie no, nie walczyli z nikim. Po prostu se stali na tych emeraldach. Okej. Okay. Um.
Ej, masz tu... Je... A dobra, ja mam Emę. Idzie do nas.
Dobra. Widzę green.
Mhm.
Okej.
Lepiej go tak na początku obijać sobie z tego pistolecika, bo na blisko te pistoleciki mocno biją.
Dla green jeden blok trzeba rozwalić od przodu. Aha, green jakiś miał w ogóle. Ej, są M, jak coś. O tych, no już czterech yellow. Hmm. Odwalcie się. O, ktoś na M-ach był. Ty? Nie, green.
Idą do nas. O jest.
Dobra, green bez beda.
Nice.
Dobra, tylko jeszcze yellow.
Ej, bo wy dwaj diaksowi jesteście, to tylko ja nie jestem.
No.
Dobra, idźcie tam, idźcie dobić green.
Oni już... Dobra, leżą.
E, to weź wróć na bazę, proszę. Bo ja, bo ja jestem na emach. Nie chcę spadać, bo mam sześć M.
A ktoś do nas idzie?
E, nie wiem, boję się, żeby ktoś, żeby ktoś przy, przy, przypadkiem nie poszedł.
O, ulepszył nam jakieś broni chyba.
Deadshot, ano? What the...
Ciekawe, co to daje.
Aha! E, to jest Guns with the... Dobra, jakiś damage większy jest.
Mhm. Osiem, osiem diaksów.
To dawaj, kup szarpa.
Dobra.
Dobra. Hop. Okej.
Mamy.
Okej.
Ja mam diamentowy kill-off.
Fajnie. Oni na emach nie byli jeszcze.
I T N T. Idziemy do kogoś?
E, ja już jestem prawie u żółtych. Jestem na diaksach ich.
To poczekaj na mnie. A ich jest cztery.
No, ale oni nie mają seta. Chyba nikt nie ma. Czekaj.
Hello.
Jeden. Ale czemu ty nie piszesz w czacie?
Co?
A. E...
Nie, do niego piszę.
O, nie widzi mnie. A nie! What the fuck? Co?
Co?
Ej, bo nasz jest u nich na bazie!
Co ty?
No! Ale dedu.
Do, leży jeden, leży. Leży drugi.
Dawaj im beda.
Nie, bo ja w nich strzelam.
Aha.
Ja tu jestem, pa.
Ano. Ja wrac- ja idę do redów po refa jakiegoś.
Dostał, dostał, leży kolejny. Kolejny dostał też mocno.
Okej.
Kolejny dostali.
Ja mam dwa T N T-ki. Ej, ja na niewidce im wbiję.
Nie, nie rób tego, please. Nie bądź taki.
Będę.
Dobra, leży. Leży kolejny.
Co oni, co oni nie, nie...
Leży kolejny.
Oni cię nie widzą.
Nie no, oni we mnie strzelają. Leży kolejny.
Dobrze, że jest ammo nieskończone. Nice. Zostaw kile.
Trzy bedy. Jednego sobie wziąłem. No więc myślę, że się odcinek spodobał. Zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, to siema!
Siema.